Chodź, łata tutaj, chodź. Tylko nie skacz. Nie skacz, nie. Chodź tutaj. Tu, nie. Nie skacz, tylko błagam cię, znowu miał całe spodnie brudne. Siad. No, siadaj sobie. No. Siemano wszystkim. Albo nie siemano. <laughs> O, od czego by tu zacząć? Może zacznę od tego, że znajdujemy się właśnie w tym miejscu, w miejscu, które bardzo wiele dla mnie znaczy, z którego widzieliście początek tego materiału. No i właśnie to jest też to, co chciałem wam powiedzieć, czyli to, że nie zawsze się łowi ryby, to oczywiście każdy o tym wie, każdy tego doświadczył, ale chciałem wam powiedzieć, że nie zawsze też w momencie, w którym jadę gdzieś na ryby i coś nagrywam, nie zawsze po prostu z tego materiału coś powstaje, tak więc nie gryź tego. Znowu jakiegoś badyla dorwała. Tak więc chciałem tutaj po prostu jakby niektórych uświadomić, jak wygląda karpiowy szlak, jak wyglądają w ogóle materiały, które ja nagrywam, które nagrywają też inni, tak jak zauważyłem na karpiowej scenie.
No i tutaj niesamowicie się rozwijają, między innymi tutaj bardzo mocno pozdrawiam karpiologa, który robi niesamowitą robotę i bardzo się zaangażował w to, co robi. Tak więc to chodzi o to, że nie zawsze z tych materiałów filmowych, pomimo iż jest sporo, sporo fajnych rzeczy nagrane, nie gryź tego statywu, chodź tu, chodź tutaj. No chodź tutaj. No już. Pomimo iż mamy bardzo wiele takich przebitek, dużo fajnych ujęć nagrane, no niestety nie zawsze te ryby dopisują, chociaż najbardziej chcielibyście oglądać właśnie hole, czy same ryby, duże ryby. Tak wygląda ADHD. Brudne ADHD. Tak wygląda właśnie nagrywanie. No i ja chciałem Wam powiedzieć z tego miejsca bardzo dziękuję tym wszystkim, którzy wierzyli we mnie, wierzyli w całą tą... Tak? Ty też chciałaś? W całą karpiową scenę na naszym YouTubie, dlatego że ci, którzy spróbowali kiedykolwiek coś nagrywać albo nagrywali i później to montowali, robili to sami sobie, dokładnie tak samo jak ja, nie dostawali za to żadnych pieniędzy, żadnych wynagrodzeń, doskonale wiedzą, jak to jest po prostu ciężkie. No i ja chciałem tutaj bardzo serdecznie podziękować tym, którzy byli, tym, którzy są i tym, którzy będą, za to, że wspieracie, za to, że po prostu jesteście na tym kanale. Jak sami wiecie, ja nigdy w życiu nie robiłem żadnych zbiórek, żadnych donate'ów, ani żadnych tego typu rzeczy. Nie mówię, że to jest złe, po prostu ja tego nie robiłem. Chcę wam też powiedzieć, że w tym roku wydaje mi się, że będę o wiele, wiele więcej nagrywał. Chciałbym, żeby w tym miesiącu co najmniej były ze 2, 3 nawet filmy, nawet dłuższe. Jak wiecie, będę miał na to już troszkę więcej czasu. Co dalej wam mogę powiedzieć? Może odniosę się do kilku sytuacji, które miały miejsce, między innymi na kanale. Zauważyłem, że jedna z osób jakby skutecznie, nie wiem, czy chciała to wykorzystać, coś po prostu, nie wiem, zrobić mojej osobie, aczkolwiek w momencie, w którym, oczywiście ja się nie mówię, że to jest koniecznie dobre, ale w momencie, w którym jakby podnoszę rybę, która ma 3 czy tam 4 kg i gdzieś ją na stojąco pokazuję do kamery, której oczywiście nic się nie stało, bo jakby ja nie mówię, że każdy tutaj <laughs> nie mówię, że każdy tutaj może tak zrobić i rybie się nie stanie. Ja po prostu też nie pochwalam takich zachowań, po prostu jakby dana sytuacja była taka i wymusiła to na mnie, że tak po prostu rybę pokazałem, ale o co chodzi? Tutaj się nic nie stało, tylko jedna z osób, nie pamiętam nawet dokładnie kto, ktoś mi wysyłał po prostu link, postanowiła to sobie wykorzystać i wrzucać moje screeny, jak stoję z tą rybą, jakby w sposób bardzo naganny się do tego odnieść. Ja nie mówię, że to było naprawdę dobre zachowanie, bo sam jakby nie propaguję tego, żeby ludzie tak robili, ale to, co ja propaguję, to to, aby w pozytywny sposób to przedstawiać. Ja chciałbym tutaj zauważyć jedną rzecz. Dlaczego taka osoba, Dlaczego takie osoby, bo takich osób jest więcej w tym kraju i jakby chcę o tym powiedzieć, bo wydaje mi się, że jest to bardzo istotne. Dlaczego takie osoby nie są w stanie powiedzieć po prostu tego w sposób bardzo pozytywny? Na przykład: siemano Adi, nie znamy się osobiście, fajną robotę robisz, spoko, że przez, nie wiem, strzelam, 50 filmów wstecz, pokazujesz ryby na macie, wypuszczasz je, wspierasz to, edukujesz, pokazujesz młodym, organizujesz najróżniejsze rzeczy. Fajnie. Nie. Właśnie te osoby zrobią tą tylko jedną rzecz, czyli znajdą z całego materiału filmowego jedną jakąś najmniejszą wstawkę, która jest godna tego, żeby zrobić screena, wrzucić na Facebooka i dać do ogółu, że co to on nie robi, jaki to on nie jest. Uważam to za bardzo złe. Nie uważam, żeby to było dobre. Uważam, że to jest bardzo złe podejście. Ja się nie odniosłem do tej sytuacji, bo ci ludzie, którzy mnie znają, oglądają moje filmy, doskonale wiedzą, jaki jestem. A jeżeli nie, no to wybaczcie mi, no taki już jestem i tyle. Nie będę tutaj się na siłę zmieniał. Oho. Co, tam masz kolegę? Albo koleżankę? Kolegę chyba masz. Chodź tutaj. Ej, zostaw ją. No już, poszła sobie, chodź. Już sobie poszła, tylko nie skacz, nie skacz, chodź tutaj. No. Tak więc chciałbym po prostu takie tematy ucinać. Wydaje mi się, że powinniśmy kierować się jak najbardziej pozytywnym przekazem. Ja oczywiście, jeżeli kogoś to uraziło, to najmocniej przepraszam. No nie mogę być zawsze i wszędzie w pełni ogarnięty, nawet na tej wielkiej zaporówce, gdzie po prostu ta mata była o wiele, wiele dalej, a to była niewielka ryba, chciałem ją pokazać do kamery. No, jeżeli komuś coś tutaj zrobiłem, to jak najmocniej przepraszam, bo rybie się nic nie stało. Temat zamykam, nie wracam już do niego. Oczywiście obiecuję poprawę. Jeżeli o mnie chodzi, to jeszcze miałbym kilka pytań do Was. A mianowicie chciałbym, abyśmy razem współtworzyli tą karpiową scenę, żeby Karpiowy Szlak był też waszym projektem. I pytałem już o to kilka razy na Instastory czy tam na Facebooku, ale wydaje mi się, że to jest najbardziej odpowiedni czas, żeby po prostu zapytać się Was, jak Wy to widzicie. Chciałbym, żebyście wpisywali w komentarzach, jaką formę chcielibyście oglądać. Czy chcielibyście, aby te filmy były dłuższe? Z kim chcielibyście zobaczyć te filmy, bo to jest też bardzo istotne. Może są takie osoby w tym kraju, z którymi po prostu warto jest nagrać fajny materiał. Ja z wielką chęcią tam pojadę i po prostu wspólnie coś usiądziemy i nagramy, może coś razem przekażemy. W zasadzie nawet na to bardzo mocno liczę. Tak więc wszystkie takie podpowiedzi, wszystko to, co chcielibyście zobaczyć, ewentualnie nowe przypony, na jakiej wodzie chcielibyście sobie poradzić. Może mógłbym wam pokazać, nie wiem, wyrobiska od zupełnie, zupełnie innego, nie wiem, z innej zupełnie strony tak naprawdę.
Tak więc wszystkie te rzeczy, wszystko to, co mogłoby Wam pomóc, albo chcielibyście po prostu obejrzeć dla rozrywki, z chęcią przeczytam, wpisujcie w komentarzach. Jakby wydaje mi się, że tutaj każde z Was, a wydaje mi się, że wielu z Was ma coś do powiedzenia w tym temacie. Z chęcią to, no co jest? Chciałaś się pobawić, tak? Chciałabyś się pobawić. Chciałabyś się pobawić. No właśnie, tak więc wpisujcie w komentarzach. Kolejna sprawa jest taka, że zapewne już mogliście zauważyć większość z Was łatkę. Łatka, co jest łacilla? Łacilla to jest kolejny temat na karpiowym szlaku z ADHD. No co jest? No i właśnie uciekła, taka jest. Chodź tutaj, zostaw wodę. Bardzo lubi wodę, jak widzicie. <laughs> Nie czołgaj się, łatka, chodź tutaj. Chodź tutaj. Całe auto będzie brudne. No chodź, daj spokój już. No chodź. Chodź tutaj. Ale nie na mnie. Tak, tak. Tak, tak. Tak więc łatka będzie także ze mną jeździła. Może nie na wszystkie wyjazdy, ale też będzie na karpiowym szlaku. Mała wariatka. No i to chyba było na tyle, o ile mi się wydaje. No chodź tutaj, daj spokój już. No chodź, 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 chodź. To łóżko sobie popraw. To jest niesamowite, co ten pies ze mną zrobił, zobaczcie. I całe spodnie do prania. Tak, przez ciebie właśnie, przez ciebie. Opa, chodź. Dopiero teraz sobie uświadomiłem jeszcze jedną bardzo ważną rzecz. Nawet nie wiem, czy po prostu dobrze mnie słychać. Mam nadzieję, że było mnie dobrze słychać. Wydaje mi się, że powiedziałem już o wszystkim, co chciałem wam powiedzieć. To w zasadzie pewnie już jest ostatnie nagranie przed startem wiosennym. Ale jeszcze warto by było podsumować rybomanię. Rybomanię, która w tym roku była naprawdę wyjątkowa. Rybomanię, na którą wiele osób, pamiętam po ostatnich zdarzeniach z zeszłego roku, mówiło, że nie przyjedzie, a na którą przyjechało bardzo wiele osób. Z tego, co się orientuję, tam było chyba 40 tysięcy ponad osób, więc wydaje mi się to bardzo, bardzo duża, bardzo duża frekwencja. Rybomania, na którą zawsze z chęcią wracam. Wracam, bo jesteście tam wy.
Są tam ludzie, którzy naprawdę, masa ludzi przychodziła. Tyle ciepłych słów, które usłyszałem od Was, można powiedzieć, przepełnia moje serce, dlatego że robię to z czystej pasji, z czystej zajawki, robię to dla Was tak naprawdę. Lubię to robić, bardzo się w tym realizuję. Jeżeli ja słyszę tyle pozytywnych słów od Was, co ciekawe od też młodych widzów, którzy przychodzą nawet ze swoimi rodzicami, a nawet takie sytuacje, w których słyszałem, że z moich filmów uczycie się robić przypony i one są skuteczne i tak naprawdę to jakby nakręca Was do łowienia karpi i zaraża tym, to powiedzmy tym fajnym sportem, no dla mnie to jest coś niesamowitego. Więc z każdą taką rybomanią i z tą właśnie wiem, że to było coś wyjątkowego i daje mi to niesamowity motor do tego, aby jeszcze robić więcej, cisnąć bardziej i nagrywać jeszcze więcej dla Was tych materiałów. Rybomania jak rybomania. Przyjechaliśmy w środę, ja przyjechałem w środę pod wieczór. Musicie wiedzieć, że rybomania właśnie tak wygląda. No to dla niektórych to wygląda fajnie, przyjeżdżają sobie w sobotę, napiją się i wyjeżdżają albo zostają do niedzieli i jest koniec zabawy. No my przyjeżdżamy w środę wieczorem, przeważnie już wtedy zaczynamy rozkładać nasze stoisko. W tym roku nam się przedłużyło, dlatego że było naprawdę potężne, duże, było tam sporo osób. Robiliśmy to w czwartek, a nawet trochę w piątek. Tak więc możecie zobaczyć po prostu, jaka jest skala tego przedsięwzięcia i jak to wszystko wygląda. Dla mnie każda rybomania jest naprawdę świetna, właśnie dzięki ludziom, tym, którzy przychodzą, ale też dzięki tym ludziom, z którymi... Chodź, zostaw to, Łata, chodź, zostaw, fe, nie ruszaj. Ale też między innymi dlatego, że jestem tam ze wspaniałymi ludźmi. Tak naprawdę to wszystko to jest jeden wielki, niesamowity klimat, ponieważ uwierzcie mi, ja na tej rybomanii dosłownie spałem kilka godzin. Przez te kilka dni od środy do niedzieli spałem kilka godzin, w niedzielę jak wracałem, można powiedzieć, że zastanawiałem się, czy już nie zostać, nie przenocować, dlatego że na powrocie po prostu już mdlałem, nie miałem siły prowadzić auta, a miałem trochę kilometrów do Warszawy. Pogoda była fatalna, bo jeszcze spadł do tego śnieg. Był czynny tylko jeden pas na A2, tak więc totalna tragedia, ale to wydaje mi się, że cała ta moc, to wszystko, co po prostu było na rybomanii, jakby pchało mnie do przodu i niesamowicie szczęśliwy wróciłem do domu. Tak więc też za rybomanię pragnę wszystkim bardzo mocno podziękować. Tym, którzy byli, tym, którzy mieli dotrzeć, a nie dotarli. No niestety, tak czasem bywa. Mam nadzieję, że za rok widzimy się tam jeszcze liczniej i wszyscy na miejscu. Już, już, zostaw. Ej. Chodź, Łata. Chodź. Zostaw. Zostaw. Już, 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 już. Zostaw. Nic, nic, już, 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 już.
Wydaje mi się, że to by było na tyle. <laughs> Już się uspokój, już nie kracz tak. Ej, ej, spokój już. To by było na tyle. Jeszcze raz dzięki wielkie, że jesteście. <laughs> Właśnie, zauważyłem, że strasznie... No już, łata, ej, uspokój się już. No już jest okej. Zauważyłem, że strasznie wam się podobają premiery, na których wszyscy razem się spotykamy na żywo. Może nawet teraz to ma miejsce. Te premiery są bardzo fajne, dlatego że możecie tam zadawać pytania w trakcie filmu, który trwa, co się tam wydarzyło. Bardzo fajnie to wyszło na materiale z Rybnika oraz kolejnych na przykład... No już, uspokój się. Na kolejnych materiałach na przykład z Dobra Klasztornego. Tak więc nie będę już przedłużał. Wydaje mi się, że wystarczająco się naoglądaliście mnie i lodu za mną. Oczywiście przyjechałem tutaj nęcić. Jeżeli macie też propozycje co do łowisk, to także tak samo jak i z osobami, czy po prostu z taktyką, którą chcecie, żebym pokazał, wpisujcie to wszystko w komentarzach. Jeżeli mielibyście jakiekolwiek do mnie pytania odnośnie tego sezonu, też możecie wpisać je w komentarzach. Postaram się odpowiedzieć na nie w filmie wiosennym może już, bo nie wydaje mi się, żebyśmy jeszcze coś nagrywali. To są już moje ostatnie materiały, które wykorzystałem. Tak więc kończę. Co mogę więcej powiedzieć? Widzimy się na karpiowym szlaku. Trzymajcie się, siema. To wychodź. Tak, świetnie. Pies mnie wykończy. Tak sobie idę. Jeszcze póki mam baterię, bo już mi pada. I sobie myślę, jak ta nasza branża się zmieniła. Jak teraz o wiele więcej dostrzega ludzi, dostrzega to, co robisz. I jak wiele osób potrafi już teraz powiedzieć dobre słowo i przyznać ci, że po prostu gdzieś tam coś sobie robisz. Może coś ci wychodzi albo nie, no nieważne. Ale fajne po prostu jest to, że ten pozytywny odzew, dla którego po prostu warto to robić. I po prostu coraz mniej tych wojen, więcej pozytywnej energii, coś, co naprawdę jest świetne, coś, co mi się bardzo podoba. Czekaj, ej! Nie jestem w ogóle... O, teraz powinienem mówić. No niestety jeszcze tak naprawdę nie ogarniam za bardzo tego aparatu. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, jeżeli coś było nieostre. No i to chyba na tyle. Siema. Bo się nie ma.
Dwóch dziadków i dwie babcie idą o takich kijeczkach, a ta szuka wojny. Łata, ej, chodź, idziemy, dawaj. Łata. Ja wiem, że chcesz już na sezon, wiem, że chcesz już sezon karpiowy. Ja też już chcę wiosnę. Też nienawidzę tego lodu, co ci mogę powiedzieć? No, już niedługo będzie sezon, spokojnie. Zaraz będziemy jechali na ryby, tak. Zaraz na karpie pojedziemy. No już. Tak? Już? To daj pyska. No, no już.